Witam wszystkich w zestawieniu ciekawostek, kontrowersji i newsów związanych z grą Blizzarda, czyli World of Warcraft. Także jeżeli Was nie interesuje ta gra, no to znajdziecie na kanale inne em, gierki, z których możecie sobie ogarnąć jakieś wiadomości. No i dzisiaj między innymi Gingy i Mears wygrali drugi turniej Plunderstorm. No i spoko, możecie sobie pomyśleć, ok, są dobrymi graczami, wygrali, zasłużyli. Tylko że jest związana z tym pewna kontrowersja, ponieważ no, gdyby to był zwykły turniej, no to spoko, bez nagród, ale tutaj główną nagrodą było pięćdziesiąt tysięcy prawdziwych dolarów. No i podzielili się ci panowie, z lewej strony jest Gingy, z prawej strony jest Mears, po dwadzieścia pięć tysięcy zielonych. I teraz tak, jest pewna kontrowersja z tym związana, ponieważ jak możecie zobaczyć, e, mamy tutaj Mesa, który biega sobie po, e, po mapie, ale z drugiej strony, z prawej strony tutaj macie Gingy, który wykorzystał pewien exploit, pewną umiejętność, dzięki której wskoczył na dach budynku i tam był nieosiągalny, w sensie nic nie mogło go dosięgnąć. No i teoretycznie był już wtedy zwycięzcą, no bo nikt nie mógł go dosięgnąć. Te wszystkie, jak widzicie, pioruny, nazwijmy to krótko mówiąc i tak na szybko nazywając, no nie, nie mogły, nie były w stanie go dosięgnąć. Także już od momentu, kiedy wskoczył na ten dach, był ogłoszony zwycięzcą. Jakby wszyscy wiedzieli, że wygra. No i jest związana z tym pewna taka kontrowersja. No bo mimo, że, jak możecie tutaj zobaczyć leaderboard, Xariu i Pikaboo byli jakby, no, pierwsi, najwięcej punktów zdobyli, Gingy i Mears byli na miejscu czwartym, mimo to oni to wygrali. Także no coś tutaj jest nie tak. No i, i zaczęła się kontrowersja, a oczywiście jak Gingy tego dokonał, użył takiego urządzenia jak Gnomish czy Gnomish Gravity Launcher. No i w komentarzach oczywiście sto sześćdziesiąt komentarzy na Wowheadzie, jest mnóstwo komentarzy, które mówią, że hej, skoro taka, tak można zrobić w grze, no to, no to czemu by nie zrobić? Z drugiej strony mówią, że hej, to jest turniej na zasadach fair play i to jest oszustwo. Czy odebrana zostanie im nagroda? Wątpię. Czy błąd czy bug zostanie naprawiony? Wątpię. To jest Blizzard, także w trzecim Plunderstormie będziecie mogli wykorzystać prawdopodobnie tą taktykę, technikę i, i wygrać. Kolejna sprawa to dziesiąty sezon e, kończy się dziesiątego lutego w Cataclysm Classic. No i jeżeli jesteście graczami P V P, ja nie jestem, ja tam wolę G D K P, bo lubię to świecące złoto. No ale macie czas jeszcze no, do dziesiątego lutego, aby zdobyć swój tytuł i mounta Gladiator. Swego czasu tam grałem kiedyś w, R, w R G B, R, Rated Battlegroundy. Najwyższy mój rating to był dwa tysiące gdzieś sto czy dwa tysiące, coś takiego. Było spoko, grałem Hunterem, ale już od wielu, wielu lat nie gram. Kolejna rzecz to P T R. Jak doskonale wiecie, a, a no w sumie jeżeli oglądacie ten materiał, no to wiecie, jest aktualnie P T R Dragon Soul na Cataclysm Classic. No i na tym P T R-ze zmieniono kilka bardzo ciekawych rzeczy. Przede wszystkim dostaniemy zaktualizowany Auction House, także będzie tam więcej funkcji, więcej opcji. E, tutaj macie na ekranie, teraz możecie sobie zatrzymać, jeżeli chcecie, to sobie je wszystkie przejrzyjcie. No ale w skrócie będzie to bardzo zbliżone do tego, co widzimy na aktualnym retailu. E, kolejna sprawa. No to wiadomo, jest to P T R, tak więc Dragon Soul, jest dużo błędów poprawionych, dużo, no, zna-, znaleziono różno, dużo różnych rzeczy, które trzeba naprawić. Dlatego dodano kolejnego, kolejny P T R. I najbardziej mnie zaciekawiło to Raid, Raid Finder, ponieważ w plikach znaleziono taką informację, że Raid, Raid, no nie mogę się wysłowić, Raid Finder, który został dodany właśnie w Dragon Soul, zostanie usunięty, to znaczy nie dodadzą go. Ale znaleziono też informację, że miał być on zarówno dziesięcioosobowy, jak i dwudziestopięcioosobowy. I tego Raid Findera kompletnie nie będzie, ponieważ Blizzard powiedział, że hej, no wiemy, że to było dodane, ale znaleźliśmy tyle błędów, że po prostu nie opłaca nam się ich naprawiać. Dlatego generalnie no, nie dodamy tego mm, feature'u do gry. <laughs> No, ta gra ma ponad piętnaście lat i oni znajdują tam takie błędy. No przecież to jest masakra. Dobra, nieważne. E, ja tylko mówię, tylko się czepiam, tylko się czepiam. Kolejna rzecz. Przechodzimy sobie na chwilę do sezonu odkryć, ponieważ właśnie rozpoczęła się siódma faza, czyli Karazhan Crypts, no i już niedługo będzie Naxxramas. No i w kryptach Karazhanu jest to nowy dungeon, który jeszcze w niego nie grałem, ale podobno według wszystkich jest najlepszym dungeonem, jaki kiedykolwiek został wypuszczony w grze Blizzarda, w World of Warcraft przez te dwadzieścia parę lat.
Dlatego no, wydaje mi się, że przez weekend go sobie wypróbuję. No ale teraz jak się tam dostać? Zaczynamy questem For Gold and Glory, który możecie zacząć w Eastern Plagueland, w Light's Hope Chapel. No i tam e, będziecie musieli przejść do Deadwind Pass, czyli do miejsca, w którym jest Karazhan. No i tam dostaniecie taki quest. No i od teraz się zacznie. Będziecie musieli latać sobie po całym świecie. Na szczęście jest dosyć krótki ten quest, bo musicie zebrać trzy przedmioty, czyli pierwsze elity smoki w Grim Batol, czyli są to smoki w West Wetlands. Jest tam, e, są tam takie smoki, no i musicie to wziąć od niego. Kolejna rzecz jest to w dungeonie Demon Fall Canyon. Musicie zdobyć coś takiego, to jest bardzo proste akurat do zdobycia, no bo wchodzicie i wychodzicie. No i jeszcze macie Winter Spring w Darkspear Gorge. Nie wiem, co to jest, prawdopodobnie na południu, na południu albo na północy te elity. No i jak zdobędziecie te trzy przedmioty, no to idziecie oddać quest i macie dostęp do Karazhan Crypts. Także spoko, już niedługo myślę, że sobie przetestuję. Kolejna rzecz, no to oczywiście um, sezon odkryć, faza siódma jest już live. E, mimo to są testy na P T R-ze Naxxramas. No ale teraz tak. Macie tutaj całą listę nowości. Generalnie będzie inwazja, która była w klasycznej wersji, no i tam będziecie mogli zdobyć takie Necrotic Runes, które będziecie mogli wymieniać na e, różnego rodzaju przedmioty i dodatki, które pomogą wam w walce z bossami w Naxxramas, do czego dojdziemy później, bo to jest mega zabawna sprawa. Oprócz tego będziecie mieli takie dungeony jak Stratholme, Scholomance, Dire Maul, R F D, Scarlet Monastery Graveyard i S F K, gdzie bossowie będą dropiły właśnie takie różnego rodzaju dodatki związane z tą inwazją. No i, no i tu oczywiście macie więcej rzeczy, um, Naxxramas, te wszystkie dodatki, zmiany. Oczywiście możecie sobie zapauzować i przeczytać. E, największą sprawą, jeżeli chodzi o ten P T R, to jest to, czyli taki trinket, który będzie się skalował wraz, em, wraz z pewną rzeczą, którą zdobędziecie. Czyli teraz właśnie do tego przechodzimy. Macie coś takiego jak Sanctified Gearing System, czyli mamy nowe ubranka w Naxxramas. No bo wiecie, sezon odkryć jest em, bazowany na nowych rzeczach, nowe dodatki do klasycznych rzeczy. No i mm, w Naxxramas będzie można zrobić hard mode. No ale ten hard mode będzie przecież hard. Tak więc będzie potrzebne nam nowe, lepsze e, ubranko. No i tutaj będzie wchodzi na scenę Sanctified Gear. No i zobaczcie tutaj, zwiększy wam to Wraz z progresem damage, threat i healing o trzydzieści siedem procent. To jest porąbane. To jest nienormalne i już jest z tym pewna kontrowersja. No ale zaraz Wam o, to, o tym opowiem. Macie najpierw tutaj hard mody, czyli jak włączyć hard mode w Naxxramas sezonie odkryć. Przy wejściu będziecie mieli takie tutaj o poligony, które po kliknięciu zwiększą Wam trudność w, w danym um, skrzydle. No i żeby pokonać dwóch ostatnich bossów w e, Naxxramas na hard mode, będzie trzeba pokonać wszystkich poprzednich na hard mode. No i tutaj macie te spele. E, na przykład jeżeli chodzi o e, Arachnid Quarter, czyli tam, gdzie jest Maexxna na końcu, no to e, co jakiś czas obok nas będą pojawiały się jakieś wybuchające grzyby. Jeżeli chodzi o Plague Quarter, czyli tam, gdzie jest chyba Not, The Plague Binder, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie e, znowu będą te, mm, te grzyby, a przepraszam, poprzedni, w poprzednim skrzydle będą e, jajeczka. Nie grzyby, tylko jajeczka. Jeżeli chodzi o Military Quarter, czyli tam, gdzie jest na przykład e, Razovius, tak mi się wydaje, e, będą, no nie wiem właśnie, while in combat, czyli jeżeli będziecie w walce, będziecie mieli prawdopodobnie będzie się spawnował jakiś dodatkowy mob. Coś takiego, tak mi się wydaje. No i jeżeli chodzi o um, kolejny czwarte skrzydełko, no to będziecie mieli co jakiś czas e, taki, taki piorun będzie uderzał w graczy. No i, no i tyle. No i teraz tak. No i wiadomo, jest ten hard mode, no i żeby go trochę skontrować, no bo będzie trudny, no bo po co utrudniać grę, w którą grało się dwadzieścia lat temu, w którą wszyscy znają na pamięć, trzeba ją ułatwić. Skoro z jednej strony utrudniają, no to tutaj ułatwimy. No i macie te właśnie buffy. Na początku to miał być trinket, ale zmieniono, e, zmieniono sprawę i teraz nie będzie to trinket, będzie to po prostu taki buff, który zwiększy ci wszystkie tam statystyki, te największe, e, o trzydzieści siedem procent. No i teraz jest pewna taka e, drama. No i tutaj, tak jak wam powiedziałem, jest ta, ta zmiana. Na początku to miał być właśnie trinket, a teraz będzie to taki buff. No i dlaczego to zmieniono? Dlaczego to będzie progresowało? No bo wyobraźcie sobie, że macie trzydzieści siedem procent buffa. Wchodzicie w pięć osób do Naxxramas, nie włączacie hard mode'a i czyścicie cały raid. No bo sorry, ale z takim gearem, który teraz dodali, z trzydziestosiedmioprocentowym buffem zrobicie w pięć osób, w dziesięć nawet osób zrobicie Naxxramas.
Lekko. No i Blizzard powiedział, że hej, no to jest niezgodne z naszą intencją. E, nie chcemy, żeby boss padał w dziesięć sekund. Dosłownie oni to napisali. E, gdzieś to tutaj napisali. O, tutaj. In this scenario, a boss could die incredibly quickly, in under ten seconds. Dlatego będą robili takie... E, dlatego będą zwiększali jakby rank jeden aż do rank dziesięć. No powiem wam, że moim zdaniem jest to mega głupie. Po co wprowadzają hard mody? To znaczy inaczej. Po to wprowadzają hard mode, żeby... Inaczej. Po to wprowadzają opcjonalny hard mode, żeby gra była trudniejsza. No bo gra jest bardzo, bardzo łatwa. My w nią graliśmy przez dwadzieścia lat. Jeżeli nie chcesz challenge'u, a chcesz tylko przelecieć przez Naxxramas, nie włączasz hard mode'u i luz, grasz sobie. czterdzieści osób nawet, między dwadzieścia a czterdzieści, no bo to będzie taki flex. Jeżeli jesteś, wiecie, nie wiem, top jeden graczem, sweaterem tak zwanym, e, tryhardem, no to włączasz sobie hard mode i z, i z drugiej strony włączasz sobie ten buff trzydziestosiedmioprocentowy, no to po cholerę, to będzie się wszystko niwelowało jedno z drugim. Blizzard powinien przemyśleć to, co robi, bo jak na razie to robi same kupy. Na razie.